Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam wypuszczanie motyla po hibernacji, a więc zaczynamy. A więc jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj w końcu wypuścimy motyla rusałkę pawik, którego trzymałam przez jesień i zimę w domu, żeby sobie przehibernował. No i teraz nadszedł czas, kiedy jest cieplej, no i pora go wypuścić. Niestety ten film będzie bardzo krótki, ponieważ nie ma za bardzo co więcej tutaj pokazać, po prostu pokażę, jak go wypuszczam, jak odlatuje. No ale po prostu więcej się tutaj za bardzo nie da już nagrać, ponieważ wiele informacji o tym motylu podałam w poprzednim odcinku poświęconym właśnie niemu. Ale jak obiecałam, że nagram jego wypuszczenie, no to tak właśnie zrobię.
No i jak możecie zobaczyć, motyl na początku nie chciał za bardzo lecieć, ale po chwili udało mu się i poleciał. Najpierw w jedną stronę, później wylądował na oknie. No i teraz niestety nie wiem, gdzie on jest, ale na pewno sobie jakoś poradzi. Jeśli film Wam się podobał, to łapkę w górę, subskrybujcie kanał i w odcinku to tyle.